Witam wszystkich słuchaczy w nowym odcinku Chris Podcast. Jest środa, godzina osiemnasta. Z tej strony Krzysztof Tyczyński, a moim dzisiejszym gościem jest Wojtek Kaczmarczyk, prowadzący kanał,
Witam, witam. Witam, dzień dobry wszystkich serdecznie. Bardzo mi miło, że zostałem tutaj zaproszony.
prowadzący kanał na YouTube Do Roboty, influencer oraz konferencjer przez media określane jako połączenie Lary Croft i młodego Cezarego Pazury.
To fakt, tak, tak kiedyś mnie określili i cały czas gdzieś ta łatka się za mną ciągnie. Jeszcze raz witam serdecznie.
Dobrze, to w takim razie zacznijmy od omówienia Twojego kanału Do Roboty. Skąd wziął się pomysł, pomysł na tematykę i jakie były jego początki od strony organizacyjnej?
Pomysł, pomysł w sumie powstał z połączenia moich jakichś tam wcześniejszych pasji i pomysłów razem z pomysłem firmy Abstra T V, która jest tak jakby matką tego kanału. Ja na początku miałem być tylko prowadzącym, teraz po, po dłuższym czasie przejąłem całą inicjatywę prowadzenia tego programu, tego, tego całego kanału. Więc początek organizacyjny był taki, że ja jako prowadzący dostawałem pomysł, gdzie będziemy kręcić, co będziemy kręcić. Ja miałem się do tego pomysłu, do tego odcinka tylko przygotować, przyjechać na miejsce i wszystko było już organizowane. Później już to tak ewolu-, ewoluowało z czasu, z czasem, że po prostu ja zacząłem przejmować inicjatywę, aż do momentu, w którym jestem teraz, czyli organizuję wszystko, można powiedzieć, sam.
Tak, wspomniałeś o Abstra T V i tutaj musimy też podkreślić, że Abstra T V i Abstrachuje to nie jest to samo, chociaż te nazwy są często mylone.
Tak, no Abstra T V to jest cała firma, która zrzesza, powiedzmy, nasze kanały, Abstrachuje to jest kanał, który, który jest w tej całej sieci.
A jak wygląda organizowanie każdego odcinka od zaplecza? Jak znajdujecie osoby chętne do przedstawienia waszym widzom swoich profesji tak od, um, od zaplecza?
O, od zaplecza to no, no jest dość, znaczy teraz coraz łatwiejszy jest to proces, ale znaczy łatwiejszy z jednej strony, ale z drugiej jest też trudny, no bo tych odcinków już ileś stworzyłem, ponad sto pięćdziesiąt różnych. Zazwyczaj wymyślam temat, albo moi widzowie podrzucają jakiś temat, który mam sprawdzić. No i szukam tych firm w internecie, po prostu wchodzę w Google, wchodzę, nie wiem, na O L X-a, gdzieś tam kategoria praca, czy też na jakieś inne portale, gdzie ludzie ogłaszają jakieś swoje, swoje rzeczy, które, które robią, czy też na Instagramie szukam firm. Kontaktuję się, mówię, co robię, po co to robię, dlaczego, jak to wygląda, jaki ma to format. No i albo się ktoś zgadza, albo nie. Jeśli ktoś się nie zgadza, to szukam dalej w danym temacie. Tak jak mówię, kiedyś to było trudniejsze, no bo nie miałem tego zaplecza, nie miałem widowni, nie miałem wyświetleń i tym podobne, więc mogło być to troszkę trudniejsze. Teraz po prostu już wiele firm i ludzi mnie kojarzy, więc nawet jak dzwonię, mówię, że z kanału Do Roboty, o świetnie, bardzo fajnie, znamy, kojarzymy, oglądamy, kiedy kręcimy. No i jest teraz to dosyć prostsze.
A jakie są pierwsze reakcje właśnie tych osób, których się pytasz o możliwość współstworzenia odcinka? Jak reagują, kiedy dowiadują się, że przyjdzie do nich właśnie osoba z YouTube'a, która prowadzi właśnie taki program?
Zależy też, wiesz, od działalności, którą, którą chcę sprawdzić, bo są takie działalności, które powiedzmy ogarniają, co to jest internet, YouTube, Instagram i oni się cieszą, że o, pan z internetu przy, przyszedł, ale fajnie, że jesteś, nagrajmy coś super. No ale to już są powiedzmy firmy, które mają albo jakiś tam marketing, albo to są młodzi ludzie, którzy właśnie, tak jak mówię, oglądają ten YouTube, a czasem się zdarzają takie firmy, które, nie wiem, coś się na przykład jak wywóz szamba, prawda, no, no to raczej nie są ludzie, którzy siedzą w internecie i wiedzą, co to YouTube, więc z nimi jest cięższa rozmowa, więc oni to tak po prostu, a przyjdź pan, nakameruj sobie, jak oni to mówią i, i tak to wygląda, więc, ale zazwyczaj jest to pozytywnie. Ja też nie szukam, powiedzmy, firm, które nie wiedzą w ogóle, jak wystąpić przed kamerą, no bo też to jest trudny, trudny, że tak powiem, sprawa, żeby to nakręcić z kimś, kto nie umie na przykład wypowiadać się przed kamerą, czy też rozmawiać z innym człowiekiem, więc zazwyczaj, jeśli już szukam jakiejś firmy, no to właśnie pod Instagram, pod YouTube sprawdzam, czy już mają jakieś, powiedzmy, doświadczenie. Wiadomo, że nie w każdej branży znajdę taką firmę.
A właśnie, skoro powiedziałeś o firmach, które nie, nie są tak związane z internetem, jak chociażby teraz powiedziałeś wywóz, wywóz szamba, czy na przykład był odcinek z, z programem Złomiarze T V na T T V chyba to leci, to jak oni reagują?
Mhm. No tak, aha, pytasz o, o te osoby, które tam nie ogarniają internetu, no to no im trzeba wytłumaczyć, no najczęściej powiedzieć, co kręcimy, no to często oni nie wiedzą, czy to jest telewizja, czy internet, to oni pytają, a w jakiej telewizji to będzie pokazywane, więc staram się też ich nie zagłębiać, bo wiem, że, że czasem kogoś się nie da wyedukować na jakiś temat, więc mówię, a kręcimy taki program o pracy, proszę mi pokazać, jak pana praca wygląda.
Tak, coś takiego.
I oni też, ich to mało interesuje, gdzie wystąpią, tylko po prostu jak już mają coś zrobić, to robią. Ja zazwyczaj to prowadzę taką rozmowę luźną, powiedzmy, jak z kolegą z pracy. Nie mówię, że ktoś ma mówić stricte do kamery, tylko po prostu rozmawiać ze mną to jest bardziej jako wywiad, jako pokazywanie tej pracy, więc no jest czasem sztywno, drętwo, czasem ktoś w ogóle nic nie potrafi powiedzieć, więc ten odcinek jest mega sztywny, ale zazwyczaj w dziewięćdziesięciu pięciu procentach ten ktoś się przełamuje i po prostu nie patrzymy na tą kamerę, tylko rozmawia ze mną jak z kolegą i opowiada mi o swojej pracy, jak to wygląda, jakie były początki, ile się zarabia i tym podobne, więc czasem w niektórych branżach jest ciężko.
A czy były takie mniejsze biznesy, które właśnie dzięki twojemu kanałowi udało się szerzej rozpromować?
Rozpromować na pewno, no każdy biznes, może każdy odcinek, który gdzieś pokazuje, no mam bardzo szeroką publikę, więc tam mniej więcej średnio na odcinek to jest dwieście tysięcy wyświetleń, więc dotarłem do dwustu tysięcy realnych ludzi, którzy obejrzeli materiał o danym zawodzie. Czasem to jest wiadomo mniej, bo to jest średnia. Więc wydaje mi się, że tak, że czy, czy pokazuję jakąś restaurację, czy pokazuję jakąś firmę, branżę, to to jest pewien, pe, pewnego rodzaju reklama tej, tej branży, czy też tej pracy, więc młodzi ludzie piszą mi później na Instagram, o ja cię, fajnie, że pokazałeś zawód taki i taki, na przykład spawacza, już wiem, co chcę robić w życiu, więc to dla mnie też jest duży plus, że edukuje to młodzież, prawda, nie tylko pod kątem reklamy danego zawodu, że fajnie jest, bo ktoś coś fajnego wyspawał, ale też fajnie jest, że młody człowiek może zrobić dwa kursy nawet z Unii Europejskiej i zostać spawaczem i zarabiać duże pieniądze, więc to mnie też satysfakcjonuje, że no, ja nie robię takiej stricte reklamy jako tym firmom, tylko bardziej pokazuję ten zawód, więc każdy odcinek jest o jakimś zawodzie zawsze, a, a jak tam prze, przemycimy powiedzmy jakąś reklamę, no to to jest po prostu na naszą korzyść.
A jaki był najtrudniejszy zawód, jakiego się podjąłeś na przestrzeni działalności kanału?
Najtrudniejszy na pewno był, dla mnie najtrudniejsze był, było pokazanie pracy w straży pożarnej, bo miałem takie zadanie, że musiałem po pierwsze wejść do y, takiego rozpalonego kontenera, gdzie tam naprawdę był ogień, płomień, y, u góry te, te języki ogniowe tak się przemieszczały, na dole było to wszystko nagrzane, więc to było ciężkie. Po drugie musiałem wejść na y, drabinę, która miała wysokość dziewiątego piętra, mam lęk wysokości, więc dla mnie to było mega fizycznie i psychicznie najcięższe, a najgorszy odcinek y, to był związany z tojtojami, które musiałem, musiałem sprzątać, no i tam akurat nie była ta ciężka praca, ale bardzo śmierdząca i nieprzyjemna.
Skoro już powiedziałeś o nieprzyjemnej pracy, to jaka była najprzyjemniejsza z kolei?
Ja ogólnie po pierwsze lubię prace kreatywne, czyli że coś robię i jest jakiś fajny efekt, nie wiem, choćby kostka brukowa, spawacz, takie manualne prace, że nie wiem, układam kostkę i o, fajnie jest taras, albo właśnie mm, spawamy jakiś stolik i mamy pod koniec odcinka stolik, czy malujemy ścianę, mamy ścianę wymalowaną, więc to są takie odcinki kreatywne, które lubię. No a z drugiej strony odcinki kulinarne, bo lubię pojeść po prostu, <laughs> więc czy robiliśmy sushi, czy pizzę, czy pracowałem w piekarni, no to czy ciastkarni, to te odcinki mi się bardzo podobały, bo, bo zawsze coś tam sobie można podziubać, jak to mówię, podjeść i, i jest no taki efekt fajny wizualnie i też można coś fajnego spróbować.
Właśnie wspomniałeś o mm, filmie, na którym pracowałeś w pizzerii i on bardzo szybko trafił na kartę na czasie. Czy spodziewałeś się czegoś takiego?
Szczerze powiedziawszy, spodziewałem się, choć dawno, dawno nie byłem na czasie, prawie chyba trzy miesiące nie, nie pojawiłem się na karcie na czasie, bo mniej więcej co jakiś czas jestem, czasem to są kilka odcinków pod rząd na karcie na czasie, ale miałem ostatnio taki troszkę słabszy okres, może też przez rodzaj odcinków, jakie pokazywałem, więc Znaczy bardzo szybko, zazwyczaj odcinek jak się wrzuca w jeden dzień, to w drugi dzień albo trafi na tą kartę, albo nie trafi, więc to jest taka, to, to, to jest powiedzmy może nie loteria, bo jest wiadomo algorytm, ale też nie można mówić, że szybko czy nie szybko, ale wieczorem kładąc się spać mówię, kurczę, jutro będę na czasie, nie? Bo wiedziałem, że ten odcinek był dobry, zobaczyłem wyniki po pierwszym dniu i mówię, jest mnóstwo komentarzy, jest dobry odbiór, jutro będę na czasie. Obudziłem się, patrzę na telefon, trzydzieste chyba ósme jakoś na początku miejsce było, więc no w sumie <laughs> na samym końcu, no ale, ale zawsze ta karta na czasie była, była grana, więc yy, w tym odcinku akurat się spodziewałem, choć yy, czasem są takie materiały, że kręcę, nie mam w ogóle nadziei do tego materiału, patrzę, jestem, nie wiem, na szóstym, na szesnastym miejscu na czasie, więc wtedy to jest taki szok.
Pod koniec kwietnia spółka Abstra za pośrednictwem Twojego kanału rozpoczęła realizację w odcinków wraz z O L X, których celem jest promocja kategorii O L X Praca. Jak to się właściwie rozpoczęło i jakie zawody zostaną w ramach tej współpracy przedstawione?
Jak to się zaczęło? Znaczy wiadomo, że każda współpraca to jest procesowana przez dłuższy, dłuższy okres. Czasem to jest rok, czasem to jest pół roku, więc to nie jest tak, że my z dnia na dzień pod, podpisaliśmy tą współpracę, ale to już było negocjowane powiedzmy już od dłuższego czasu. Zrobiłem na początku tego roku cztery odcinki dla nich, takie testowe i tam miałem też taki powiedzmy wynik, który musiałem przebić, że tak powiem, żeby oni już lepiej na mnie patrzyli, na mój kanał. Znaczy zaczynając od początku był jakiś tam proces, proces kreacji, proces twórczy. Zrobiliśmy cztery odcinki, jeden był o elektryku, jeden był o pracy w fabryce Wawel cukierków, jeden był o transporcie i jeszcze jeden był chyba w Decathlonie. Zrobiliśmy te cztery odcinki, miałem mieć jakiś tam powiedzmy wynik, a ja zrobiłem dwa razy ten wynik, więc, więc to było dla mnie na plus, jeśli chodzi o wyświetlenia. No i teraz podpisaliśmy umowę na pięćdziesiąt dwa odcinki, czyli na cały rok emisji. Co czwartek będzie właśnie wychodził odcinek we współpracy z O L X w kategorii praca. Jakie odcinki? Ciężko mi powiedzieć, bo mamy rozpisanych powiedzmy dziesięć do przodu odcinków, a nie mamy tak w pamięci pięćdziesięciu dwóch odcinków, bo jest to ciężko, ciężkie do wymyślenia, bo też te materiały powstają na bieżąco. Więc co mogę zdradzić? Mogę zdradzić, że będzie na pewno niebawem odcinek o saperze, yy, którzy, którzy ludzie chcieli taki zobaczyć materiał. Będzie materiał, kilka odcinków budowlanych yy, związanych właśnie z, z O L X-em. Będzie też odcinek o pracy na roli, bo to już niebawem kręcę. Yy, No i tyle na razie mogę zdradzić, bo tam kilka, kilka materiałów to są, że tak powiem, elastyczne, bo ustawiamy coś, a ktoś też odwołuje i musimy je przestawiać.
Będzie saper, był już strażak, był też stróż graniczny. Jak się czujesz, podejmując takie dość ryzykowne zawody?
Czy ryzykowne? No nie, no zazwyczaj to jest wszystko pod kontrolą. Znaczy wiadomo, że jak jestem stra- pracuję w Straży Granicznej, no może stać się wszystko, czy w Straży Pożarnej też, ale zazwyczaj jest to pod jakąś kontrolą, że no niewiele może mi się stać. Jak wchodziłem po tej drabinie, wiadomo, mam lęk wysokości, ale byłem przypięty w całym kombinezonie, byłem przypięty jakimiś pasami, no ale tak jak mówisz, no zawsze coś może się stać i zawsze jest to coś niebezpieczne, choćby pracując, nie wiem, jako kierowca taksówki też może to być niebezpieczne, bo nie wiemy, na kogo trafimy. Więc no jest, ale wtedy wiem, że ten materiał będzie lepszy, prawda, fajniejszy. Jak jest to jakaś doza niebezpieczeństwa, to jest wiadomo, że jest fajniej niż yy, powiedzmy praca przy sushi, gdzie skręcamy to sushi. Nawet w pizzerii można się oparzyć piecem, czy może coś się wylać na mnie i stać, prawda, więc w każdym odcinku im więcej ja wkładam w niego serca, tym więcej też jest tych wyświetleń i dobre wyniki.
A czasem też zapraszasz innych youtuberów do wystąpienia w twoich odcinkach. Z jaką chęcią oni do tego podchodzą?
Zależy, wiesz, no tak jak mówisz, no zapraszam do odcinków yy, innych influencerów, youtuberów, ale
Jak, jak chociażby tutaj przy sushi. Zaprosiłeś Vibros, ale też zapraszałeś kanały powiązane z Abstra.
tak, no my z Abstra wiadomo, no tam gdzieś się krosowaliśmy, pokazywaliśmy u siebie, żeby też te wyniki mieć na różnych kanałach większe, no to tam powiedzmy nie mieliśmy problemów, no bo pracujemy w jednej firmie, więc, więc zadzwonić do, do osoby z firmy i powiedzieć, że będziemy kręcili jakiś odcinek, no to jest spoko. Najgorzej jest powiedzmy z tymi influencerami, youtuberami zewnętrznymi, też z tego względu, że ja mieszkam w Gliwicach na Śląsku, więc nie mieszkam w Warszawie, to też mi jest ciężko się powiedzmy z nimi łapać, a wiadomo, że nikt nie przyjedzie do mnie na Śląsk, żeby nagrać tylko odcinek, prawda, więc zazwyczaj jak takie odcinki kręcę, no to gdzieś muszę się z nimi spotykać albo w... wiadomo, jak oni są więksi ode mnie, mają większe zasięgi, no to muszę ja się do nich dostosować, prawda, a chyba że ktoś ma mniejsze zasięgi, no to też jemu powinno zależeć.
Oprócz tych zawodów niebezpiecznych, jak właśnie strażak, czy też niedługo saper, podjąłeś się też sprawdzenia zawodów, które są takie no, typowo kobiece, jak na przykład manikiurzysta. Opowiedz, jak ciężko by, czy w ogóle ciężko było ci się przystosować do takiej pracy i jak ogólnie w takich zawodach postrzegani są mężczyźni, którzy je wykonują?
Yy, czy ciężko? Nie, no tak jak mówię, ja, ja się żadnego zawodu pewnie nie boję i wszystko bym zrobił i sprawdził, więc czy to jest manikir, pedikir, czy, czy też pewnie jakieś inne zawody kobiece sprawdzałem, których może teraz nie pamiętam, ale yy, spoko, wiesz, czy malujesz paznokcie, no to wiadomo, że to też jesteś artystą, powiedzmy takim, yy, jak ma, nie wiem, robienie tatuaży czy malowanie ścian, trzeba mieć jakąś wiedzę na ten temat i jakąś praktykę, więc nie bałem się tego zawodu. Na pewno to się mm, gorzej odebrał taki odcinek niż odcinki typowo męskie, bo ja mam publikę głównie męską, więc robiłem na testy takie kobiece odcinki, czy może przyciągnę jakąś publikę kobiecą, prawda? No nie udało się to tak stricte zrobić, żeby te panie nagle zaczęły mój, mój kanał oglądać.
Czekaj, bo się zgubiłem w pytaniu. Pytałeś jeszcze, czy, aha, czy panowie są w takich zawodach. Oczywiście, że są, no zazwyczaj no to yy, no
Tak, tak, wiadomo, ale bardziej chodziło mi o to, jak oni, którzy wykonują ten zawód, są postrzegani tak ogólnie.
znaczy zazwyczaj, no nie oszukujmy się, głównie jeśli pan wykonuje, czy jest fryzjerem, czy manikiurzystką, czy nawet pracuje w kwiaciarni, no to są głównie geje, prawda? Znaczy nie mówię wszyscy, ale, ale z tego, co się spotkałem, no to wiadomo, że, że tak może się stać, że, że to są geje na, na tym stanowisku. No i spoko, więc każdy, każdy ma jakąś tam swoją pasję, też jak pan, który maluje na przykład kobiety, makijażysta, prawda? Rzadko się taki spotyka, ale też są, więc, więc no jak dla mnie nie ma problemu, prawda? No, każdy może robić to, to, co lubi robić. Tak jak kobieta może prowadzić autobus i też czasem się dziwnie patrzy, może teraz już rzadziej, ale jak zaczęły jeździć wielkim autobusem kobiety, no to też patrzyliśmy, o jacie, co robi babka za kółkiem takiego wielkiego wozu? Tak i na faceta maki- makijażystę też pewnie dziwnie patrzą, ale jak zrobi ładny makijaż, to to jest najważniejsze. Nie, nie, nieważne, czy to kobieta, czy mężczyzna.
Miałeś okazję gościć na swoim kanale Sławomira Mentzena, który jest, no powiedzmy to, dość specyficzną osobą, jeżeli chodzi o prowadzenie swojej działalności. I powiedz, jakie to uczucie spotkać się z taką osobą i czy stosujesz się czasem do jego filozofii X D?
Ojejku.
Jeszcze, jeszcze przed odpowiedzią powiedzmy naszym widzom, czym w ogóle jest filozofia X D. Na przykład dajmy na to, że ktoś mówi, że w przyszłym roku podatki będą wyższe albo mm, czeka nas wzrost cen, to myślimy sobie X D i już się nie <laughs> martwimy.
Tak, tak, tak. Albo jak ktoś mówi, że w ogóle te podatki nie wzrastają, to też mówimy X D, jak nie wzrastają, jak wiadomo, że wzrastają. Co myślę o tej filozofii? No jest, myślę, że to jest dobrym podejściem do, do życia, no bo czasem nie jesteśmy w stanie nic zmienić, prawda? Wiadomo, że musimy chodzić na wybory i podejmować słuszne decyzje, ale czasem po prostu ktoś nam na głowę, na głowę, nie wiem, zrzuca jakiś swój problem, czy mówi, że tak ma być i nie jesteśmy w stanie w żaden sposób tego zmienić, no to można powiedzieć wtedy X D, no i, i tyle, iść dalej po prostu. Więc filozofia myślę, że słuszna. Co do podejścia Sławka w ogóle do, do życia, do biznesu, jak dla mnie również bardzo fajnie to robi, bo mega otwarta głowa, mega inteligentny człowiek i widać fajnie prowadzi ten biznes, bo cały czas ma nowych pracowników, cały czas mu się to rozwija. Yy, wiadomo, że było mi łatwiej się do niego, powiedzmy, dostać, z nim spotkać, bo, bo też już mam te zasięgi, to jemu też zależało, żeby, żeby się u mnie pokazać, bo zawsze jego publika się zwiększa, więc, więc to było prostsze. Cieszyłem się, w sumie pojechałem specjalnie do Torunia, żeby ten odcinek nagrać, więc ze Śląska zrobiłem ileś set kilometrów, żeby spotkać się ze Sławkiem. Więc byłem zadowolony z tego materiału, widzowie również, że, więc, więc cieszę się z tego spotkania i myślę, że przeszedł ten odcinek tak, jak chciałem, więc poruszyliśmy wszystkie tematy, które mieliśmy poruszyć.
No właśnie, on też ma dość duże zasięgi, dlatego że wie, jak działa internet, korzysta na przykład w swojej pracy z memów, które są też specjalnie tworzone przez kadrę w jego firmie. No właśnie, i czy myślisz, że w przyszłości czeka nas wysyp takich osób, które rozumieją, jak działa internet, jak myśli współczesny człowiek, że, że oni zachęcą właśnie takim podejściem większą ilość ludzi, zwłaszcza młodych, do podjęcia się konkretnego zawodu?
Huch, czy będzie więcej? No na pewno będzie więcej, bo nasze pokolenie będzie dorastać, powiedzmy. Jak ktoś jest fajnym człowiekiem teraz w młodości, to, to raczej będzie takim człowiekiem dalej, więc myślę, że to starsze pokolenie, które nie ogarnia internetu, nie ogarnia typowych memów i jeśli ktoś jest prawnikiem, to musi być kulturalny, elegancki i, i nie żartować, a jeśli ktoś jest, powiedzmy, ym, nie wiem, pracuje w jakiejś poważnej branży, to nie może się śmiać, więc myślę, że tych ludzi będzie coraz mniej, a młodych ludzi, którzy ogarniają życie YouTube, będzie coraz więcej, więc y, y, będzie to chyba się kierowało w dobrą, w dobrym kierunku. Ja, ja cały czas uważam, że to jest tylko praca, prawda? I, i można albo pracę wykonywać z przymusu i ze smutkiem na twarzy, albo cieszyć się z tego, co robimy i robić to jeszcze lepiej. Mam wiele komentarzy, powiedzmy, pod odcinkiem z, z, z no, z zakładem pogrzebowym, że czemu ja sobie tam śmieszkuję, czemu żartuję, jak powinienem być poważny, bo obok mnie leżeli, leżały ciała, ciała osób, prawda, w lodówkach. No, z jednej strony tak, z jednej strony powinienem być poważny, a z drugiej no, no to jest kanał taki, który ma poruszyć różne tematy, ale nie możemy tam płakać na nim, no ktoś nie żyje, no wiadomo, ktoś się rodzi, ktoś umiera, no ciężko powiedzieć, że musimy być w kostnicy, powiedzmy, smutni, jak sami ci pracownicy, którzy tam są, to sobie czasem żartują, są normalnymi ludźmi i można z nimi normalnie porozmawiać, więc ja też jestem taką osobą, która lubi sobie pożartować, wiadomo, że w niektórych miejscach aż tak nie można, ale no musimy, musimy troszkę tego flow y, wprowadzić w swoje życie, w swoją pracę, żeby, żeby jakoś się fajnie żyło.
A czy gdy rok temu wybuchła pandemia, to mm, utrudniła ona jakoś działalność kanału?
O, powtórz jeszcze raz, proszę, powtórz proszę jeszcze raz, bo...
Gdy rok temu wybuchła pandemia, czy jakoś drastycznie wpłynęła ona na działalność kanału?
Tak, tak, zdecydowanie, zdecydowanie. No początek był taki, że powiedzmy wszyscy się bali, ja sam też mega wtedy uważałem, bo nikt nie wiedział, w którym kierunku to idzie, więc ciężko było w ogóle się gdziekolwiek do jakiejś firmy dostać, no sami też musieliśmy o siebie dbać, więc robiliśmy, nie wiem, jakieś takie dziwne odcinki, powiedzmy właśnie łącząc się przez kamerkę czy coś, to też się spotkało ze słabszą oglądalnością, no wiadomo, że jeśli gdzieś nie pracuję, tylko robię coś online, no to nie jest takie ciekawe, jakby było, jak było kiedyś, więc te spadki w wyświetleniach też były odczuwalne, co przeniosło się na, na niższe zyski i przychody, więc spowolniło to wszystko. No i do teraz jest ten troszkę problem, bo, bo niektóre zawody, które dalej chcę sprawdzić po roku tej pandemii, Nie jest mi łatwo to zrobić, bo, bo niektóre są takie działalności i firmy, które nie wpuszczają ludzi z zewnątrz, jak na przykład praca w radiu, gdzieś już byłem umówiony, to oni chcieli ode mnie, w Radiu Z miałem robić odcinek, to chcieli ode mnie testy na koronawirusa, jakieś tam wszystkie zabezpieczenia i tym podobne, żeby tylko wejść do radia, więc no cały czas gdzieś, gdzieś jest to utrudnione, żeby te materiały fajne nagrywać. Czy praca w policji, czy praca w straży więziennej, no to są takie odcinki, które już miałem kiedyś tam ustalone, że będę kręcił, a ta pandemia to wszystko spowolniła.
Od niedawna prowadzisz też drugi kanał, Tata Vlog, który jest taki bardziej osobisty. Jak udaje Ci się jednocześnie prowadzić dwa kanały i z jakim celem założyłeś ten drugi?
Ojejku, jak mi się udaje, ciężko. <laughs> To jest, to jest odpowiedź, bo dzisiaj też kręciłem dwa odcinki na Tata Vloga w międzyczasie yy, i wszedłem do mieszkania za dziesięć piąta, a za pięć piąta byliśmy umówieni, więc no nie jest łatwo, bo, bo, bo ja cały czas myślę kamerą, cały czas myślę montażem, jak to będzie wyglądało, jak to będzie tworzone. Jeden kanał, drugi kanał, spinam to wszystko w jedną całość, wydaję dwa odcinki, a czasem trzy w tygodniu, więc jest dużo pracy. Już nad kanałem Do Roboty jest bardzo dużo pracy, bo trzeba te wszystkie odcinki najpierw zaplanować, później nagrać, zmontować, wrzucić, opisać, zrobić miniaturki, więc tej pracy jest mnóstwo. Teraz wrzuciłem sobie na głowę jeszcze właśnie tego vloga, ale tego vloga robię tak mega luźno, tak jak wspomniałeś, to jest taki prywatny projekt i, i robię to tak ad hoc po prostu. Coś się fajnego dzieje w moim życiu, tak jakby odskocznia od tej pracy, którą nazywam kanał Do Roboty, bo to jest stricte praca. Więc idę z dzieckiem na spacer, jedziemy gdzieś na wycieczkę, ja to nagrywam, fajnie to jakoś, jakąś prowadzimy narrację, montuję to. Jaki to ma cel? Yy, taki, że już to dawno chciałem zrobić, w tamtym roku powiedzmy to zacząłem, ale też przez pandemię nie było w sumie co aż tak kręcić. Więc cel ma taki, żeby troszkę siebie uwewnętrznić. Wiadomo, że na kanale Do Roboty co tydzień pokazuję inną pracę, ale też uważam, że mam ciekawe życie i no i widać, że jest widownia, czyli kogoś to ciekawie interesuje, więc, więc mnie jeszcze bardziej motywuje, żeby to fajne, ciekawe życie pokazać innym i motywować ludzi do tego, że można być dobrym ojcem, w międzyczasie pracować, zarabiać pieniądze i robić dużo fajnych, ciekawych rzeczy. Więc jest to taka też motywacja, podobnie jak na kanale Do Roboty.
Ja się w pełni zgadzam z tym, co mówisz i jeszcze tak już przechodząc do ostatniego pytania, oprócz samego YouTube'a jesteś również konferencjerem. Opowiedz nam właśnie o tej pracy i jakie ona ma plusy, jakie minusy i czy wykorzystane w niej doświadczenie jest przez Ciebie w jakiś sposób wykorzystywane również na kanale Do Roboty.
Ojejku, praca konferencjera, już zapomniałem, jak to jest przez rok zamkniętych scen, bo, bo teraz to jak konferencjer to czasem coś online robiłem, a takich eventów no to przez, przez ostatni rok nie było, ale pracuję już w tej branży eventowej od sześciu, siedmiu lat, może dziesięciu, nawet już nie wiem, bo ten czas tak szybko leci, więc uwielbiam to robić, uwielbiam wyjść do ludzi, stanąć na tej scenie, mówić do nich, rozśmieszać, rozbawiać, czy, czy zapowiadać jakieś zespoły i tym podobne, więc bardzo lubię tę pracę. To już się tak, tak jak mówię, zaczęło dawno temu i zacząłem od w sumie branży eventowej, później dopiero był YouTube i tym podobne. Wiadomo, że to wszystko się składa w jedną całość, bo to jest gdzieś tam jedna wielka kula, która składa się z różnych odnóg i, i tym wszystkim jest mój, mój wizerunek, którym, którym zarabiam, w którym pracuję. Więc y, branża eventowa, ja też grałem po, w jakichś tam teledyskach, serialach paradokumentalnych i tym podobne. No i to wszystko składa się na doświadczenie, które przenoszę teraz powiedzmy na kanał Do Roboty, że nie muszę się aż tak już do tego przygotowywać, staję przed kamerą, umiem rozmawiać z tymi ludźmi, wiem jak mówić, wiem jak mówić do kamery, wiem jak prowadzić narrację, jak trzymać kamerę, jak to później zmontować, więc to wszystko, wszystko składa się w jedną całość, więc jeśli chcemy osiągać sukcesy w jakiejś branży, to musimy do niej dochodzić powiedzmy z różnych stron, czyli jak chcemy mieć dobrą restaurację, to sprawdźmy jak, jak wygląda praca na kuchni, jak, jak wygląda dowóz w naszej restauracji, a nie tylko bądźmy panem prezesem, który siedzi i powiedzmy yy, chce tylko liczyć pieniądze i coś tam załatwiać papierkowo, prawda? Więc uważam, że wszystko co robię składa się w jedną całość, czyli w tą medialną otoczkę, która zawsze plusuje.
Dziękuję zatem, Wojtku, za całą rozmowę i życzę Ci dalszego rozwijania kanału oraz przedstawiania nam kolejnych ciekawych profesji.
Super, dziękuję bardzo również za rozmowę, pozdrawiam wszystkich i zapraszam na moje dwa kanały Do Roboty i Tata Vlog i dziękuję za zaproszenie.
A Was, drodzy słuchacze, zapraszamy oczywiście na nasze media społecznościowe Facebooka, Instagrama, YouTube'a oraz Spotify. Moim gościem był Wojtek Kaczmarczyk z kanału Do Roboty. Jeszcze raz dziękuję.
Dzięki bardzo.
A my słyszymy się już za tydzień o osiemnastej. Do usłyszenia.